Niemiecki dowódca prowadzi bezpośrednią obronę swoimi trafnymi rozkazami. Powstrzymuje, ale nasi poszli na bagnety. Rolują niemiecką obronę. Niemieccy obrońcy wycofują się powoli z zajmowanych pozycji. Padają po obu stronach. Widzimy drugi polski pododdział zbliżający się od strony młyna, który próbuje zaflankować stanowisko C K M u. Niestety niemiecki C K M właściwie dla naszych stety zaciął się i dzięki temu waleczna wielkopolska piechota zdobywa stanowisko pruskie. Widzimy wycofujących się w głąb swojego stanowisk obronnych Prusaków, natomiast polski podoficer doświadczony przeprowadza błyskawiczną naprawę zaciętego karabinu maszynowego, obraca go przeciwko Niemcom i za chwilę zdobyty karabin zacznie grać w rękach polskiego operatora. Widzimy pierwsze stanowiska pruskie zdobyte przez piechotę wielkopolską. Przypominam, że jest to kompania grodziska, która przekształciła się później w kompanię pięćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty. Żołnierze tego pułku wywodzili się właśnie z tych stron, z tych ziem, od Wolsztyna, od Obry, Kębłowa, Kargowej, Kopanicy, aż po Nowy Tomyśl, aż po Miedzichów. Byli to ochotnicy, którzy wstąpili do wojsk wielkopolskich, wstąpili do jednostek, a później do pułku trzeciego, drugiego pułku Piechoty Wielkopolskiej, czyli pięćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty, który walczył w wojnie dwudziestego roku. I widzimy, polski dowódca doskonale sobie poradził z karabinem maszynowym, usunął zacięcie i korzystając ze zdobyczej broni zaczyna walczyć przeciwko Niemcom.
Pododdział polski przygotowuje się do szturmu w głąb miejscowości. Będą trwały zażarte walki bezpośrednio o każdy budynek. Niemieccy żołnierze podciągają na pierwszą linię obrony jakże niebezpieczne dla polskiej piechoty granatniki, tak zwane minenwerfery, który ogień bezpośredni będzie blokował wejście w głąb miejscowości. I widzimy, że rozpoczął się bezpośredni pojedynek pomiędzy między dwoma grupami żołnierzy. Widzimy walczące ze sobą dwa karabiny maszynowe. Jeden zdobyczny polski, a drugi prowadzony doświadczoną rąką niemieckiego operatora bezpośrednio z wieży kościoła. I to właśnie ogień tego karabinu maszynowego z wieży kościoła zatrzymał bardzo skutecznie polski atak. Widzimy padających po obu stronach rannych i zabitych. Mamy przed sobą kulminacyjne chwile walki o Miedzichowo dnia jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Widzimy sanitariuszkę Deutsche Rote Kreuz, która udziela pierwszej pomocy rannemu pruskiemu żołnierzowi. Widzimy żołnierzy niemieckich przesuwających swoje pozycje, zdobywających za z powrotem metr za metrem pozycje, chcąc odbić stanowisko karabinu maszynowego. Rzecz bardzo tragiczna. Zbiegły się ze sobą kilka bardzo nieprzyjemnych faktów. Dla Polaków było to zacięcie zdobytego karabinu maszynowego po raz drugi, ciężka rana, a w konsekwencji śmierć jednego z dowodzących oficerów, wielu rannych, a także odcięcie części jednostek przez dobrze przeprowadzony pruski kontratak. Część powstańców, a dokładnie aż jedenaście ich osób dostało się do pruskiej niewoli. Duża część atakujących, bo około dziesięć osób, swoje dobrze znane stanowiska. I niestety widzimy, że szturm Miedzichowa dnia jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku pod naporem doświadczonych jednostek niemieckich niestety polskie oddziały uległy, zostały zmuszone do wycofania się.
Widzimy prowadzonych do niewoli powstańców. Prusacy oglądają rannych i zabitych polskich żołnierzy. Przypominam, atak na Miedzichowo przed dziewięćdziesięcioma pięcioma laty nie udał się. Oddziały niemieckie. Podziękujmy im mimo wszystko, mimo wrażego munduru. Są to jak najbardziej nasi koledzy. Akurat w ciągu tej rekonstrukcji przebierają się za stronę tą drugą, ale w wielu rekonstrukcjach walczą także po tej prawidłowej stronie. A za chwilę przed Państwem zaprezentują się pododdziały, które walczyły po stronie polskiej.
Co? No to no. No to
I teraz przed Państwem Polacy. A teraz poproszę kolegę, głównego organizatora, przedstawi on grupy i im podziękuję.
Dzień dobry Państwu. Pozwolą Państwo jeszcze na kilka słów.